Właśnie przygotowuję obiad z kiciosławcem, tak. Kiciu, dla ciebie też jest morszczuczek. I to taki gigant morszczuk. Tak, będzie gigant. E, ostatnio właśnie było pytanie w którymś komentarzu o bułkę tartą z Oleofarm, gdzie ja ją kupiłam. E, wiecie co? W sklepie zielarskim, więc nie wiem gdzie, pewnie przez internet. Oleofarm to widziałam, że w internecie też można online zamówić. Ja kupiłam u nas stacjonarnie w takim sklepie ze zdrową żywnością, tam jest też sklep zielarski, no i ogólnie zdrowa żywność, więc yy, bardzo polecam, naprawdę. To jest fajny zamiennik tej takiej zwykłej bułki tartej, bo tutaj macie z lnem. No i zrobiłam dzisiaj morszczuki, yy, zaraz będę je grillować, bo to nie na patelnię, tylko na grilla. Yy, ziemniaczki już mi się gotują, tu koperek, ogóreczki kiszone i dzisiaj będzie taki obiadek.
I kicia też będzie zgrillowana. Na deserek może tak, z bitą śmietanką zrobimy. Kiciosławca z bitą śmietanką. Tak. Pancia zje kicie na deserek. Tak. Kiciosławca zje na deserek. Tak.
Tak, kochanie, zjem cię, zjem bardzo. Och ty, zabo moja księżnicko. Chowam te morszczuczki do lodówki. Jadę najpierw po dzieci i zaraz będziemy je jeść. Syn zażyczył sobie na wieczór placki na kolację, no więc robię. Znaczy robię, przygotowuję sobie, bo zaraz wyjeżdżamy na angielski, ale sobie przygotowuję. Jest rolka na moim Instagramie z tym właśnie przepisem, więc Was odsyłam, kto jeszcze nie widział. We vlogu zresztą też, chyba w którymś tak było. No, był przepis na te placki. A teraz biorę się za, muszę to wszystko wymieszać i biorę się za mm, sos, sos czosnkowy. No i jedziemy na angielski. Prawdziwa kieszonkowa wersja książki. Zobaczcie, mieści się w kieszeni.
Oraz Ola oznajmiły właścicielowi koni, że chciałyby już wracać do domu. Był jednak jakiś kłopot z transportem.
Dokładnie sprawdzono alibi poszczególnych osób. Czy nie jest tak, że sprawca zaginięcia Moniki został wykluczony tylko dlatego, że mm, przyjęto jego fałszywe alibi, bo na przykład, nie wiem,
dwieście metrów nie podjechałaby z osobą, którą znała. To nieszczęśliwy wypadek na drodze lub rzeczywiście próba podwiezienia młodej dziewczyny zakończona gwałtem i zabójstwem.
No, dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was oficjalnie już w kolejnym nowym vlogu. Ja właśnie taka już podekscytowana siedzę, bo zaraz wyjeżdżam do fryzjera. E, jedziemy ścinać włosy, no i przefarbowywać. Będziemy rozjaśniać. Widzicie, teraz tak usiadłam sobie w tym świetle, żeby Wam pokazać dokładnie, jaki to jest kolor. To jest taki wpadający już, bym powiedziała, w taki rudy, gdzieniegdzie. Tu jest jaśniejszy, gdzieś tam jest ciemniejszy. Góra jest jeszcze ciemna, nie ma jakiegoś takiego bardzo dużego odrostu, ale wiecie, zbliżają się święta wielkanocne. Dobrze by było mieć już te włosy zrobione, a nie dopiero pod koniec yy, kwietnia, bo taki na początku miałam termin, osiemnastego kwiecień. Więc fajnie, że uda się je wcześniej zrobić. Na pewno je troszeczkę skrócimy, tak jak Wam w ostatnim vlogu mówiłam. I myślałam nad taką grzywką tutaj na bok, ale właśnie jedna z Was mi pisała na Instagramie, czy Karolciu, czy dobrze to przemyślałaś? Bo jest bardzo dużo roboty z taką grzywką. Wiecie, po fryzjerze to ona się jeszcze fajnie układa, ale później jak już sami ją mamy układać, no i faktycznie ja pamiętam, jak sobie robiłam grzywkę, czy to na prosto, czy miałam właśnie na boki, to pamiętam, że no miałam problem z jej ułożeniem takim prawidłowym, e, więc nie do końca jestem przekonana do zrobienia grzywki. Fajnie to wygląda, ona odmładza i tak wiecie, no fajnie nadaje takie po prostu no czegoś innego na tej twarzy, niż taki jeden po prostu równy przedziałek, ale nie wiem, bo ja wiecie, nie umiem na szczotkę, ja tak naprawdę nie mam takiej okrągłej szczotki w domu, nawet gdybym miała, to bym nie umiała. Mam tylko prostownicę i lokówkę, no i tak sobie prostuję czasem, czasem sobie kręcę, ale na szczotkę nie potrafię układać włosów, więc nie chciałabym, kurczę, robić sobie dodatkowej roboty. Tym bardziej, że no mówię, nie za bardzo się orientuję w takich fryzjerskich sprawach. U mnie to najważniejsze, żeby albo wyprostować, albo je pokręcić, nałożyć olejek i to wszystko. Jestem już po. Mm. Odzywam się do Was tak właśnie podczas jazdy, bo jestem prawie spóźniona na basen, bo z Mariką jedziemy na basen. Jedzie też z nami mój tata, bo chce zobaczyć, jak Mariczka pływa. I Was tutaj położyłam, mam nadzieję, że mi ten aparat nie spadnie. No chciałam Wam pokazać, co zrobiłam z włosami. Docelowo, e, Jezu, jakie korki, a pierdziel. A ja nic nie jadłam, powiem Wam, że jadłam rano dwa tosty, później sobie zrobiłam trzy placki bananowe i ja nic nie jadłam, żadnego obiadu, nic. I powiem Wam, że jestem tak głodna, że jak przyjdę, to chyba zjem konia z kopytami, naprawdę. A, bo ja to jestem taka dupa, zamiast zrobić sobie jedzenie do, jak, do pojemnika, a miałam czas, czy obiad nawet zapakować, bo ugotowałam normalnie, zamiast zapakować obiad do pojemnika, to nie, po co? Po co? Po co? Po co jeść, nie? Po co jeść? Ech, no, także słuchajcie, no co, zrobiłam grzywę.
Zobaczcie, taka grzywa. I docelowo chcę sobie zrobić taki kolor, jak ma Doda. I ja wam pokażę, akurat korek jest, więc mogę wam pokazać. Y, jeszcze mi fryzjerka mówiła, że ze dwa razy y, rozjaśnię i będzie to właśnie ten kolorek, który chcę najbardziej zrobić, czyli ten. Czekajcie. Nie wiem, czy tak zobaczycie. O. Ehm, to taki kolorek. No to ile mi brakuje? No ile mi brakuje? Ze dwa razy jeszcze? Nie wiem, czy będzie widać. O, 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 coś takiego. Taki ni to blond, znaczy to jest blond, ale to jest taki nie platyna, wiecie, nie taki jaśniutki blond. To jest, o, teraz jest korek, to mogę wam pokazać. O, coś takiego. No, no to widzicie, ile mi brakuje. No mówię, ze dwa, jeszcze raz, może ze dwa razy rozjaśnię. No i będzie, powiem wam, ten kolorek właśnie na mojej głowie, to, bo to jest taki docelowy kolor, jaki chciałabym uzyskać. Jestem bardzo zadowolona z tego cięcia. Yy, skróciłyśmy trzy cztery centymetry, zrobiłyśmy grzywę. Taką właśnie, wiecie, nie krótką, ale właśnie taką, o, na boki, więc one zyskały na, o, na objętości. Tak mi się wydaje, że zyskałam. Znaczy włosy zyskały na objętości dzięki temu, bo nie są takie oklapnięte. Bo ja nie miałam grzywki i były takie prosto, nie? A teraz mają tą grzywę i wydaje mi się, że fajniej to wygląda. No. Także, no, także tak wyglądają, słuchajcie, moje włoski. Jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona. Pokażę wam jeszcze, jak już dojadę, bo teraz jadę po tatę, po Marikę i jedziemy na basen. Ja jeszcze do sklepu muszę wstąpić, kupić sobie coś do jedzenia. Ale widzicie, osoby, które nie jedzą mięsa, które nie jedzą nabiału, znaczy nabiału, ja jem nabiał, tylko że nie ma w sklepie takim zwykłym, e, spożywczym na przykład koziego sera. Nie ma. Jest wszystko po prostu, wiecie, jakieś twarogi, jakieś e, mm, krowie, kro, po prostu krowi nabiał, krowi nabiał, nie kozi. E, no, także ja krowy nie jadam, w sensie, wiecie, nabiału krowiego, a mówię, koziego czy tam owczego, no niestety nie ma. W takim zwykłym sklepie stac- spożywczym. Musiałabym jechać do Lidla, do Biedronki, a no nie zdążę. Także ciężko, a jak ktoś też właśnie mięsa nie je, no to też ciężko kupić sobie jakieś takie przekąski, więc kupię sobie banana, wafle, może kefir. Mm. Bo na przykład ja wam powiem, że jak kefir piję, no przecież to wiadomo, że też jest nabiał, ale akurat ten nabiał mi nie szkodzi, a na przykład jak twarogi jadłam, to już mnie wysypywało w nadmiarze, jak jadłam na, y, twaróg. Um, sera żółtego no to nie jem, tylko ten kozi mój w plastrach. No ale nie ma, także będę musiała po basenie pojechać do Lidla i zrobić sobie zakupy.
Ej, no, także dzisiaj taki, słuchajcie, dzień na wariackich papierach, bo jeszcze o godzinie osiemnastej mam e, właśnie psychoterapię i mam ją online, no bo nie dałabym rady po prostu pojechać tam do Kielc, z tego względu, że Marika kończy po o siedemnastej, zanim, a wiecie, o siedemnastej to ja bym musiała już wyjechać do Kielc, żeby zdążyć, bo to godzinę się jedzie, także mm, mam akurat y, też właśnie, tak jak ostatnio, online właśnie sesję i powiem wam, że nawet spoko, nie jest źle. Wolę na żywo, ale wiecie, no jak nie ma możliwości, to nie jest tak źle, powiem wam. Już tak się przyzwyczaiłam do tej babeczki mojej, że już taki kontakt fajny załapałyśmy, że ja się ani nie wstydzę, ani nic. Także czuję się dobrze, nie? Komfortowo przy niej, jak z nią rozmawiam i nawet gdyby była taka sytuacja, że nie wiem, wywaliłoby mnie, bo na przykład internetu by nie było, czy, czy no wiecie, cokolwiek, to już bym nie miała takiego stresa, bo już jesteśmy na takim etapie, że... O, trener chyba jedzie Mariki. No, jedzie na basen. Yy, także nie mam już takiego stresa, bo mówię, no złapałyśmy taki fajny kontakt, że teraz to się czuję, jakbym z koleżanką rozmawiała, a nie z lekarzem. No, także tak. Słuchajcie, tyle wam chciałam, tyle mam do powiedzenia. Jezu, straszne korki są. Ja pierdzielę jak w Warszawie. A ja miałam jeszcze do domu jechać. Mówię, wezmę sobie w pojemnik jedzenie. No nie zdążyłabym na basen już. I tak robiłyśmy te włosy od dwunastej trzydzieści, to macie trzynasta trzydzieści, czternasta, trzy godziny. Najpierw rozjaśnia, rozjaśniacz, później wiecie, farby, dwie, bo odrost inną farbą, tu inną farbą. No i wiadomo, później jeszcze trzeba było je podciąć. No, także, także tak. Oj, no muszę jednak tak, ale widzę, że połowę twarzy tylko widzicie moją. E, także jadę po, po Marikę, po tatę i jedziemy na ten basen. Pokażę wam właśnie, jak Mariczka ładnie pływa. Mam nadzieję, że się odnajdzie na tym basenie, bo no, kiedy my byłyśmy ostatnio na basenie w Skarżysku? To było w listopadzie? Listopad to było jeszcze przed Vlogmasem, no nie? Tak? Dobrze ja mówię? No tak. To macie grudzień, styczeń, luty, no. Ale leci ten czas, ja pierdziulam, no. Masakra, tak leci, tak zapierdziela. Dobra, fajnie, bo mi nie spada ten, ten aparat, będę mogła tak częściej nagrywać. A brakuje mi takiego gadania do was, bo czasami stoję właśnie w korkach, już nie mam czego słuchać, bo chociaż no, mam ten kabelek, ale już wiecie, te, te playlisty na Spotify to są po prostu na jedno kopyto. Eee, słucham jednego i tego samego, więc czasem fajnie tak się odezwać, a często jeżdżę sama, więc nie mam z kim pogadać, nie ma obok pasażera, więc sobie bym z wami pogadała. No, także będę was tak tutaj sobie kłaść i będziemy sobie rozmawiać od czasu do czasu. Ojeju, jaka psinka biedna, a co ona tutaj robi?
Kobilula. No, także kochani, tyle wam chciałam powiedzieć. Uciekam ym, na ten basen, nagram wam Mariczkę jak pływa. Uh, tutaj to na tym rondzie to mogliście klapnąć. Ale nie udało się. No, bo i tak słabo mnie widać. Widzicie, że nie widać mnie. No widzicie, że nie widać mnie. No nie widać mnie, także kończę. Jak wam się podoba? Bo ja się bardzo dobrze w takim kolorze czuję. Bardzo dobrze się czuję też w tym cięciu, w tej grzywce. No i mówię, jeszcze jedno ze dwa rozjaśnienia i będzie to ten kolorek, który chciałam uzyskać, czyli ten ze zdjęcia. Bo Doda ma naprawdę bardzo ładny ten kolorek. Nie to, mówię, nie, nie jest to taki blond jaśniutki, tylko taki, taki chłodny mi się wydaje to blond jest. No i wydaje mi się, że ładnie będę w nim wyglądała. A zawsze mogę sobie rozjaśnić, bardziej zrobić żółty, nie? Wiecie o co chodzi. Bardziej jaśniejszy, mogę za- zawsze zrobić. Ale najważniejsze to wyjść po prostu już z tego, które mia- który miałam, bo wiadomo, że to nie tak do końca jeszcze wyszłam z tych kolorów, które miałam na głowie, bo ja miałam, mówię, miliony kolorów. Dobra, podjeżdżam pod, yy, pod sklep i kupuję żarełko i tyle. Pa, pa. Ale pięknie, słuchajcie, jak ptaszki ćwierkają. Nie zrobiłam tego błędu i zrobiłam sobie kanapkę na drogę. Bo też mnie dzisiaj prawie cały dzień w domu nie będzie. O, siadam. Ale piękny koncert. Moje kochane, jak to śpiewo. Piknie, piknie. Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Witam Was kolejnego dnia. E, właśnie jadę do kosmetyczki na paznokcie, ale jestem spóźniona. Pierwszy raz. Nie wiem jak wy, ale ja wolę być nawet pół godziny wcześniej. Nie no, żartuję, pół godziny bez przesady. Ale zawsze jestem wcześniej. Wcześniej niż później. Nigdy się nie spóźniam. Pilnuję bardzo tego. Zresztą mam to po prostu tak jakoś już chyba we krwi, że no nigdy się nie spóźniałam i nigdy się nie spóźniam. Wolę być, mówię, dwadzieścia minut wcześniej niż kurczę być spóźniona. I tak samo bardzo cenię to u kogoś.
Jak ktoś się nie spóźnia na spotkania. No i kurczę, tutaj się niestety spóźniłam pierwszy raz, ale nie spodziewałam się takich korków z rana. Akurat w tej okolicy, bo y, byłam coś załatwić z samego rana i... I co? I, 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 i... I przez to właśnie jadę zupełnie inną drogą. I tutaj są korki. Nawet nie wiedziałam, że są. Myślałam, że tylko koło mnie korki są. Ale nie. Dobra, w tym czasie się pomalujemy. Dzisiaj robimy typowo takie y, paznokcie już wiosenne, bo tutaj to mam, widzicie, takie to są ym, nudziaki. A dzisiaj zrobimy sobie, zresztą bardzo gorąco jest, Jezu, jakie gorąco. dwadzieścia osiem napaliłam w piecu. piętnaście niech będzie. E, dzisiaj robimy różowe, tylko będzie to taki róż, taki wiecie, delikatny, nie jakiś taki bardzo neonowy, taki rzucający się w oczy, tylko bardziej taki e, pudrowy. No i przede wszystkim skrócimy. Tutaj tego paznokcia trzeba w ogóle odbudować, bo on się złamał. Jedźcie, jedźcie, bo ja kurczę jestem spóźniona już, no. Dziewczyna biedna będzie czekać na mnie. A i tak ją wyrwałam wcześniej, bo miałam na ósmą trzydzieści, poprosiłam ją, żebym na ósmą przyjechała, bo później no nie będzie mnie. Znaczy jadę i gdzieś i się nie mogę spóźnić. No i dlatego też poprosiłam ją, żeby mnie wcześniej przyjęła, no bo z racji tego paznokcia, wiecie, z tym paznokciem będzie trochę roboty, bo będzie trzeba go odbudować. Bo złamał mi się, kurczę, i to tak się złamał, powiem wam, że aż do mięsa, już nie chcę was tutaj obrzydzać, ale tak się złamał perfidnie, że nie mogłam później dotykać, bo w ogóle tak mi pulsował, Le- krew leciała, no tragedia. Nie tylko paznokieć, tylko z razem ze skórą się urwało. No, także słuchajcie, wczoraj byliśmy na basenie, nie nagrywałam nic później, bo miałam nagrywać później, ale nie nagrywałam nic z tego względu, że miałam właśnie tą terapię online, no i wiadomo, trochę mi z tym zeszło, a później to już wieczorem, wiecie, szykowaliśmy się do snu, a to dzieciaki wykąpa, znaczy dzieciaki wykąpać, same się kąpią, ale wiecie o co chodzi, kolacja, sprzątanie, ja się wykąpałam, wykąpałam się, brałam prysznic, piszcie to, <laughs> no, na siłowni byłam i prysznic wzięłam, tak, także na siłowni byliśmy, no i wieczorem, wiecie, szybka kolacja, kąpanie i spanie. E, no, Maryczkę mogliście zobaczyć wczoraj w akcji, jak pięknie pływała. No, daje sobie radę. Powiem wam, że tego się nie zapomina, nie zapomina się tego pływania, także no, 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 e, e, ludzie. Nie zapomina się tego pływania i pięknie sobie radzi, więc niedługo pewnie będziemy jechać na zawody. E, jedyny minus tych zawodów, to ja wam powiem, jest taki, że bardzo wcześnie trzeba wstać, bo już o siódmej jest wyjazd, więc naprawdę. I to w sobotę, wiecie, jedyny dzień tak naprawdę, kiedy Marika może pospać. Ona bardzo nie lubi tego porannego wstawania. Ona w weekendy wstaje mi koło jedenastej. Dziesiąta, jedenasta.
Czasem o dwunastej. Naprawdę. Ja już ją prawie na obiad budzę czasami. E, więc e, co chciałam powiedzieć, że no, że z, z tym wstawaniem jest tragedia. O Jezu.
Policja! Ale no nie rozmawiam przecież przez telefon, tylko se aparat tak położyłam tutaj.
Ale pojechali w górę. Dobra.
Panie policjancie, proszę mi mandata nie wpisywać, bo ja jestem grzeczna dziewczyna. Nic złego nie robię.
Wiecie, co wam miałam powiedzieć? Że rekolekcje mamy teraz. I właśnie z dzieciakami dzisiaj, wczoraj to mama moja była, bo ja u fryzjera byłam, ale dzisiaj, no ja już jadę do kościoła. Ciekawe, czy będzie gdzie tu stanąć. <laughs> Ym, dzisiaj już ja jadę do kościoła. Marika to sama idzie z klasą, a, a ja z Oliwierkiem. Czekajcie, jest tam miejsce? Jest, Karolciu! Spokojnie. Możesz sobie tutaj stanąć. No z rana to jest spoko, bo nie ma, nie ma korków. No, więc y, dzisiaj do kościoła na dwunastą. A, jeszcze tylko jutro i się rekolekcje kończą. Ale nie wiem, za moich czasów, z tego co ja kojarzę, to chyba nie chodziło się w ogóle do szkoły i było wolne. Rekolekcje to były po, po prostu dniami wolnymi od szkoły. Tak pamiętam. A teraz robią w trakcie, w trakcie lekcji. Pierwsze trzy lekcje i później idą dzieciaki do kościoła. Dobra, słuchajcie, lecę, bo naprawdę jestem spóźniona. Odezwę się do was z nowymi pazurkami i będziemy kończyć. Moja piękna dama! <laughs> Moja damencja!
Tak chodziła i by się zamknęły te. To co byś zrobiła?
No to uciec na pasy.
No, w końcu, kochani, się do was odzywam. Po całym, całym dniu, bo mamy godzinę osiemnastą. E, ale jestem i zobaczcie, jaka piękna pogoda w ogóle za oknem jest. Jest e, jasno, jest jasno, dłuższy dzień. Nie wiem, czy to już nie jest zmieniona. Czekajcie, kiedy się zmieniają y, czas z zimowego na letni? Chyba dzisiaj jest zmieniany, czy wczoraj był? Nie wiem. Tak czy siak, zobaczcie, jest osiemnasta, jest widniutko, cieplutko, fajnie. No, my czekamy właśnie na Mariusza, bo jest u fryzjera. Za chwilę go odbieramy, a ja sobie właśnie tutaj na telefonie kupowałam, słuchajcie, bilety. I już mamy kupione bilety do Londynu. Także teraz mi tylko i wyłącznie zostało kupić bilety do Paryża. E, I tak naprawdę już mamy wakacje, no zabukowane można by rzec, bo już na bank lecimy do Londynu, bo już są bilety kupione, więc już tak naprawdę e, nie ma odwrotu. E, no, także bardzo się cieszę, że już to mam za sobą, bo chciałam wcześniej kupić, żeby te ceny były takie, wiecie, przystępne, ale i tak, powiem wam, jest drogo. Może dlatego, że wiecie, nasza czwórka, nie? Bo jakby tak Jechać w pojed- lecieć w pojedynkę, czy tam we dwoje, no to wiadomo, że byłoby taniej. A jak już leci cała rodzina, no to wiadomo, że już te bilety są droższe. Ale i tak powiem wam, nie jest źle, bo, no bo kupujecie jednak y, kilka miesięcy y, naprzód, więc, no więc jest, jest troszeczkę taniej. No. Także bilety kupione, lecimy na wakacje, y, a stamtąd y, jedziemy już pociągiem do Paryża. Taki jest właśnie plan, że nie z siostrami, bo siostry były w styczniu, były jeszcze... Siostra to, przepraszam, była ze trzy razy chyba w Londynie. Także plan jest taki, że tylko my we czwórkę jedziemy na cały dzień właśnie do Paryża, a z dziewczynami no to mamy na pewno zaliczyć sobie jakiś taki wypad nad morze, ale też właśnie pod namioty na jedną nockę, zdobyć szczyt, bo tam też są przepiękne góry, także będę na pewno nagrywać, więc zobaczycie też Anglię trochę z innej strony. No, także będzie dużo vlogów na pewno, na to się przygotujcie, ale jeszcze trochę do wakacji zostało. Nie wiem, paznokcie wam chyba pokazywałam na angielskim. Zrobiłam sobie taki jaśniuteńki róż, taki pudrowy z takim połyskiem, także bardzo ładnie mi wyszły. No i co, byłam na małych zakupach, teraz właśnie Mariusz jest u fryzjera, a my byliśmy na małych zakupach w Lidlu. No i przyjadę, będę smażyć naleśniki. No i tyle. Także słuchajcie, to wszystko z tego vloga metamor- metamorfozowego. To taki vlog z metamorfozy mojej włosowej, ale powiem wam, że jestem zadowolona z tych włosów, tylko że właśnie się tak zastanawiam, wiecie, czy jeszcze je, ich nie, ro- znaczy w sensie rozjaśniać to i tak będę, bo to nie jest jeszcze ten docelowy kolor, który chciałabym uzyskać, bo ja chcę mieć taki jak ten ze zdjęcia, co dodam. To jeszcze mi tak brakuje, nawet fryzjerka mówiła, że jeszcze tak z raz, ze dwa razy trzeba rozjaśnić, ale wiecie co, tak się zastanawiam, dajcie mi znać, jak wy myślicie, czy ładnie mi by było w jasnym blondzie, bo tak, wiecie co, dzisiaj tak w słońcu patrzyłam na te włosy w lusterku i tak kurde nie wiem, czy właśnie, e, czy, czy by mi nie pasowały takie jaśniejsze, bo to, który ja będę miała, który mam i który będę miała docelowo, to będzie taki chłodny blond. A ja się tak zastanawiam, yy, Marnia, tam jest pan twój od historii, czy mi się wydaje? Nie, wydaje mi się.
Nie.
A ja się tak zastanawiam, wiecie, nad czym, czy ładnie by mi było w jasnym blondzie, po prostu jasny blond, taki wiecie, żółty, <laughs> no żółty, żółty, no jasny blond, nie? Dajcie mi znać, bo mi się wydaje, że chyba by, by mi było ładnie. No bo te, które miałam teraz, zanim zrobiłam teraz te włosy, no to miałam takie rudawe. Nawet w słońcu, ale w ogóle wypukały mi się i były już rudawe. Ale tak się zastanawiam, czy sobie zrobić taki, jak Doda właśnie ma taki docelowo ten chłodny, czy zrobić sobie taki ciepły, nie? Taki, taki po prostu jasny, jasny blondzik. Powiem wam, że się dobrze czuję w rozjaśnionych włosach, w ogóle w jasnych, nie w ciemnych, już, znaczy już, nie wiem, czy będę wracać do ciemnego, może kiedyś tak, jak to się mówi, nigdy nie mów nigdy, ale na chwilę obecną na pewno do lata nie będę nic eksperymentować z, z kolorem, tylko zostajemy przy takich, ewentualnie trochę jeszcze bardziej rozjaśnionych, bo jakoś się dobrze czuję w takich właśnie jaśniejszych niż, niż w ciemniejszych. No i tyle, kochani, także uciekamy do domku.
Chyba wszystko, co tam miałam wam powiedzieć, pokazać, to pokazałam i powiedziałam. A jak nie, jak sobie coś przypomnę, to matko jedyna, za dwa dni się widzimy w kolejnym nowym odcinku. U mnie, wiecie, coś, coś szwankuje internet, więc chyba będę musiała jutro z rana poleci-, podjechać do rodziców i od nich, e, i od nich ten, e, vlog, tego vloga z-, nie zmontować, tylko wam opublikować. I tak w ogóle dzisiaj spojrzałam, kurde, teraz się powinien, dzisiaj się powinien pojawić najnowszy vlog. A ja nie wiem, byłam przepewna, że vlog się pojawił wczoraj, więc mówię, a to mam jeszcze czas. A nie, dwudziestego chyba pierwszego się pojawił, a dzisiaj jest dwudziesty trzeci. No, czyli dzisiaj się powinien pojawić, a on się pojawił jutro, ale to nic, tamten miał dobre wyświetlenia, więc nie jest źle. Także dobra, to dziękuję wam bardzo za, za uwagę, za dotrwanie do końca. No i co? I całuję was bardzo mocno, widzimy się w kolejnym pojutrze. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa, pa!